Okej, oglądamy to Skibidi Toilet Zombie Universe 20. Czy jestem tutaj na odcinku? Zaraz się dowiemy. Także kopsnij łap. Aha, gościu, słuchajcie, pamiętacie poprzedni odcinek? On jest na pewno wysłannikiem tego doktora Plagi. A dalej się ukrywa niby. O, UFO toaleta. Nie wchłonęło ją to, ty. To jest mega mocny. Ten chce tą kulę energii. Oho. Na 100% to jest zombie. Co jest? Ktoś go opętał. Co tu się dzieje? O lol, jak to brzydko wygląda. Ty, co jest? Jasny gwint, co tu się dzieje? Gościu, wyskocz z tej... Co jest? Jakie drzwi, ty, jaki mordor się z tej... Jasny gwint, ty, jak z horroru. O jacie. Slenderina. Ja ci gwiżdżę, co tu się dzieje, ty? Jasny gwint. Scena jak z koszmaru. Ty, tu jest Co jest? Jakieś ulepszone kamery. A nie, to jest on. To jest on. Jakie to jest psychodeliczne, ja cię gwiżdżę, ty. Ty, co jest? Ty, on to ominął. Pajączek jakiś, kurde. What? Astro toaleta ulepszona w tym odcinku się pojawiła, no nie wierzę. Ale grubo. A to jest ten, co No to jest ten, co podróżuje.
You don't know me, but I need your help.
Nie znasz mnie, ale potrzebuję twojej pomocy.
Tytan zegar, o jacie, ty, ej. Ale grubo się tu dzieje. Ekskluzywna seria Monster Up i Monster Up i ukradzione serce. Wow, ty, ludzie, to jest mega sztos odcinek. Dostaliśmy dwa naprawdę epickie, dwie epickie postacie. No dobrze, moi drodzy, to akurat mega fajny odcinek był pod tym względem. Może nie było tyle easter eggów, albo ja po prostu nie zauważyłem. Może tu gdzieś na tych obrazach będą jacyś youtuberzy. Monster Up ma to do siebie, że on dużo daje zdjęć jakby tych youtuberów. Natomiast tutaj widzę, że to jest bardziej taka scena horrorowa i nie nastawił się on na easter eggi. Natomiast powiem wam, że chociaż może tu coś jest takiego, <laughs> jakiś youtuber z boku. A nie, to nie są youtuberzy. Tak jak mówię, <coughs> mega fajnie, że pojawiła nam się Astro Toaleta. To jest mega fajne. Dodatkowo plus za tego tytana zegara, który się tu pojawił w tle. Bo to oznacza, że odcinki będą coraz lepsze. No i co ciekawe, słuchajcie, mamy też nową aktualizację odnośnie odcinka 32 Multiversa. Już niedługo się pojawi, jeszcze nie znamy dokładnej daty. Jeżeli coś będę wiedział, to poinformuję was na bieżąco. Natomiast mamy pierwszy screen z przecieku, który tutaj dotarł. Czyli mamy tutaj już, widzicie, tytanów. Raz, dwa, trzy, cztery, czterech tytanów i oni chyba grają, nie wiem, w papier, nożyce, kamień, tak mi się wydaje. Chociaż bardziej tu wygląda, jakby pokazywali na siebie, że ty to zrób, ty to zrób, albo ty to zrób. No nie wiem, albo papier, nożyce, kamień gra, taka scenka. Mi się to kojarzy troszkę z Dragon Ballem, bo tam była taka scena kiedyś, że kto miał walczyć z danym przeciwnikiem i sobie Goku, Vegeta i Gohan losowali, kto pierwszy będzie walczył. Natomiast brakuje nam Tytana Głośnika, który ewidentnie był zapowiedziany i który został ulepszony i pewnie wróci pomóc całej ekipie. To nie jedyny screen. Wykorzystuję oczywiście filmiki pana Ultimaxa, dobrego znajomego. Mamy tutaj też kolejną scenę, czyli oni atakują dalej tą bazę, jest ostateczna bitwa. Przepraszam jeszcze, słuchajcie, męczy mnie ta alergia i naprawdę funkcjonuje się trudno i nagrywa te odcinki, bo cały czas mi się chce kaszleć, przez co nie mogę mówić cały czas. Mamy ludzi ołówku, large ołówka, large zegara. Tu jakiś element dziwny wystaje z tego zegara czy coś. Tu jest jakaś broń chyba. No i słuchajcie, wydaje się, że będzie to ostateczna bitwa, chociaż moim zdaniem nie do końca, bo jeszcze nie poznaliśmy głównego antagonisty, który jest szefem tej kobiety, którą zniszczył Tytan Zegar. Natomiast jeżeli chodzi o sam odcinek, no to zapowiada się naprawdę wiele akcji. No i pewnie pojawi się tutaj ulepszony G-Man, który pewnie będzie mega dużym wyzwaniem. Nie wiemy, co się stanie z Tytanem Drillmanem. Obstawiam, że Tytan Wiertło zostanie ulepszony i będzie walczył z wszystkimi Tytanami. Coś tak czuję. No i oczywiście mamy wasze komentarze i teorie. Mamy tutaj Iwona Karaś i ja. Okej. Kiedy TV Man ma prawko? No właśnie, te sceny są dość dziwne, ale ta scena, gdzie oni jechali tą ciężarówką, wszystkie te wyjątkowe postacie, to był mega śmieszny. To nie był large głośnik, tylko dark. Tak, to pomyłka językowa, ale chodziło mi o darka. Dzięki, że jesteście tak czujni i poprawiacie mnie. 1 kwietnia miałem urodziny, także spóźnione wszystkiego najlepszego dla ciebie. Mam teorię, bo Boom rzucił posta. Na nim był upgrade Titan Speakerman bez kolejnego głośnika na plecach, co może to jakoś taki trochę przeciek, bo on już nawet dawno wbił 40 milionów subów. Przyjrzyj ten post Booma na YouTubie w jego społeczności. Wydaje mi się, że on po prostu nie miał głośnika, bo przecież został uszkodzony. Jak zobaczysz sobie te najnowsze odcinki, to tam Tytan głośnik stracił ten podczas walki z G-Manem i Tytanem, albo nawet tak, z fejkowym G-Manem stracił ten głośnik przecież. Wrot, będziesz oglądać mój multiverse? Choć mam jeden odcinek, to chociaż na nowym filmie byś go obejrzał i prowadził inny temat, to na tak wstęp filmu. Tytan Speakerman będzie mocny, myślę, że też tak będzie. Sprawdźmy sobie twój odcinek, zaraz sprawdzimy. Chyba już masz więcej odcinków, tak mi się wydaje. Tylko to jest 5 sekund, to bardzo mało. <coughs> To jest taki jakiś odcinek, taki jeszcze niedokończony. Czy który będzie tym pierwszym? To jest to? <coughs> O kurka, to jest jakiś zakręcony świat, taki dziwny, nie? To jakieś takie postacie. No ale fajnie, że zaczynasz coś tworzyć i życzę ci powodzenia. Nie przestawaj tworzyć tych animacji, w końcu się nauczysz robić takie mega fajne animacje i zostaniesz animatorem i być może zrobisz swoją mega serię.